Poprawić zasłonę. Zasłona dopięła się, okej. Tu już jest widać bardzo duże zmęczenie. Panowie na środek. Stop. Zmieńmy broń. Broń wygląda, jakby ją tramwaj przejechał. Martin, jak mogłeś? Rycerz decyduje się na brak wymiany broni. Zapięta zasłona. Gotuj się. Bij! 10 sekund. To już naprawdę jest ciężki bój.
Ostatnie cięcia.
Ostatnie uderzenia.
Stop! Tak jest, brawa, proszę Państwa. To już nie są żarty.
Gorące brawa, naprawdę.
Doskonale zdają sobie Państwo sprawę, że po takiej walce rycerze są bardzo obolali, bo przecież to są prawdziwe uderzenia.
I teraz szykuje się Robert i Onix.